Witam. Tym razem ukręcimy sobie plecionkę. Ostatnio bardzo popularna mucha. I w sumie bardzo prosta w wykonaniu. No wiadomo, przy kilku, kilkudziesięciu muchach to już taka wprawa naprawdę wchodzi w krew i można bardzo szybko taką muszkę sobie ukręcić. Ostatnio nawet skuteczne te muszki są, więc taką dzisiaj Wam zaprezentuję. Proszę bardzo. Zacznijmy od przymocowania sobie nici, którymi będziemy właśnie robić tą plecionkę. Ja Wam tutaj pokażę. Zrobimy z takiego czegoś, z Uniarnu. To materiał chyba najbardziej, najlepiej nadający się na, na plecionki, ale można naprawdę je kręcić ze wszystkiego. Nawet ostatnio widziałem plecionkę, gdzie użyty był drut. Bardzo fajnie wyszły. Także ja tu Wam przedstawię dzisiaj właśnie na tym materiale, bo najbardziej na nim widać też, jak te zwoje się układają przy kręceniu. I teraz najważniejsza sprawa to taka, od jaki kolor chcemy użyć na dolną część muszki, a jaki kolor chcemy użyć na górną część muszki. Jeżeli chcemy, zakładamy, że żółty ma być tym dolnym kolorem, więc robimy to w ten sposób. Przekładamy żółty od spodu, brązowy idzie góra, żółty od spodu i przeplatamy na zmianę. O, w ten sposób. Nić brązowa praktycznie nam chodzi tylko przód, tył, a dopiero żółta nić przeplata dołem i idzie pod haczykiem. O. I zobaczcie. Tu u góry mamy brązowe, a od spodu mamy żółte. Jak widać. Następnie musimy to wszystko przymocować.
W ten sposób. O. Teraz odcinamy to, co nam jest teraz w tym momencie już niepotrzebne. O. I zakończamy dubbingiem. A tu już jakiego dubbingu użyjecie, to już jest indywidualna sprawa. Nie dajemy go zbyt dużo, żeby ten dubbing nam tutaj nie zmasakrował tej muszki. Wystarczy go naprawdę tylko trochę zaznaczyć. O, pięknie. I muszka gotowa. I mamy plecioneczkę. No. Dzięki za wspólne oglądanie i jak zwykle do kręcenia. Pozdrawiam i miłego dnia.